Tu nie ma mikrofonu. Otwórz się trochę i powiedz, co byś chciał, żeby było tak na 100% dobrze, albo na 98%.
Cweluchy w akcji.
No nie wiem, myślę, że spokoju nie trzeba mi życzyć, bo ja w sumie spokoju w sobie mam dużo.
Cweluchy znowu celują. Przepuszczę to kurwa dziadostwo jebane. Bo cwele przodem. Pilnują mnie jak bandytę, kurwa, żebym gdzie nie uciekł. Te jebane cweluchy. Tak to jest, jak pieniądz rządzi, nie rozsądek. Pieniądz to siła. Jebane gnoje. Czy nie? Wy jeszcze w 100% nie jesteście sobą. Ten kurwa cwel jebany kurczak to już jest sobą, bo jest bankierem, to już jest najmądrzejszy. Wy gdybyście byli wszyscy bankierami, to byście byli jeszcze mądrzejsi. Tak to was trochę jeszcze blokuje. Tu robiłem, to cweluchy pierdolone tutaj się będą mijały ze mną.
Zdaję sobie sprawę, że jednak nie każdy ma kogoś, prawda, o czym śpiewał Grzegorz Hyży, ale myślę, że każdy miałby ochotę rozczarować gniew w ten weekend.
Było widać cwelucha jebanego. Kurwa, no tak trzeba uważać, to kurwa dziadostwo pierdolone celuje na zakrętach. Na skrzyżowaniach, kurwa, gdzie tylko, te kurwa śmiecie jebane. Wyrobili się, jak widać, gówno w betoniarce, kurwa. No patrzy na GPS i stoi, bo wie, że to ja akurat jadę. Teraz to trzeba tak uważać, bo są niewidoczne zakręty. Teraz tam też chwilę zapomniałem, ale tam kurwa w miarę wolno jechałem. Także skurwysyńskie śmiecie. To tak zawsze jest, jak komuś robisz, to tak samo jak i ten cweluch, żeby mu kiedy czasami nie przyszła czołówka, bo to jest, jak już to było, Pan Bóg, ale sprawiedliwy. Także teraz jak wychodziłem z auta, bramę otwierać, to jak wyjeżdżałem, to tam na tej poprzecznej drodze celuch. Jeden czy drugi jechał, czy dwóch jechało, już nie pamiętam. Chyba dwóch. Teraz wychodzę, otwieram bramę, tak samo tam jedzie celuch.